Leki to nie słodycze, leki to nie cukierki. Tak brzmi nazwa akcji, która w tej chwili jest prowadzona przez kilkadziesiąt różnych urzędów, organizacji rządowych właściwych dla sprawowania kontroli nad obrotem produktów leczniczych, leków w krajach europejskich. Oczywiście nie każda inicjatywa podejmowana przez władze jest skonstruowana i skalibrowana zawsze w sposób optymalny, ale wydaje mi się, że tę akcję naprawdę warto odnotować ze względu na trendy, które widoczne są na polskim rynku, ponieważ dochodzi do sytuacji, w których my, obywatele, uważamy, że wiemy lepiej niż lekarze, przypisujemy właściwości lecznicze produktom, które prawnie są żywnością, na przykład suplementom diety. A drugą taką patologią jest z drugiej strony nadużywanie produktów leczniczych i leków, które są sprzedawane w aptekach bez recepty i też w kanale pozaaptecznym. Dlatego warto pamiętać, że leki to nie cukierki, leki to nie słodycze. Bardzo dobra akcja, nie wiem, czy wystarczająco mocno promowana w polskich mediach. Pamiętajmy o tym, żeby przed użyciem każdego produktu leczniczego konsultować się z lekarzem, farmaceutą. Nie leczmy się sami. Ja też, jako inżynier, który od lat siedzi w branży farmaceutycznej, medycznej, jeżeli mam użyć danego produktu leczniczego, zawsze staram konsultować się z lekarzem i to Państwu, i to Wam wszystkim polecam. Trzymajcie się, cześć.